Wiemy, kim jesteś, James.
It's time to end this game.
Pora skończyć tę zabawę. Skąd wiedzieliście? Nie popełniłem żadnego błędu.
No human irons creases in their jeans.
Żaden człowiek nie prasuje dżinsów w kant, James.
James. Er det verkligen så svårt att friska stryka tvätten?
Czy naprawdę tak trudno poskładać i wyprasować pranie? Trudno, strasznie trudno. Potwornie. Duchu, duchu, kim jesteś? To akurat pralka.
It's a washing machine. There's so much washing and ironing that I sometimes wonder if there are any extra people living here.
Jest tyle prania i prasowania, że czasem się zastanawiam, czy nie mieszkają tu jakieś dodatkowe osoby.
Nonsense.
Nonsens. Pranie nigdy się nie kończy, chyba że prasowaniem. Dlatego jest nowy Purox, bezwzględny dla plam i z formułą ułatwiającą prasowanie. Purox. Cokolwiek masz dziś w plamach.